Wie co to jest. Nie idę wyżej. Więc no gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w tym wszystkim chaotycznym szumie musi znajdować się ten klucz. Miejmy nadzieję, że znajdę go jakoś szybko. Jak te czaszki mieli na kawałki, no to jest... Yy, jak się ta broń nazywa? Pustoszczyciel.
Statki piekielne w przestrzeni powietrznej blokują nasze mostki. Potrzebujemy Slayera w powietrzu. Stacja dłużej nie wytrzyma.
Nie interesuje mnie co wy, kogo, gdzie potrzebujecie. Ale... Ale ja na pewno muszę się cofnąć. Ej, no to są chyba jakieś jaja, no kurwa, ja potrzebuję tych wszystkich rzeczy. Bo ja na pewno nie pójdę do tego punktu, bo ja wiem, że tutaj później wrócić chyba bo nie będę mógł.
Nie zatrzymamy ich!
A, patrz, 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 co tu się stało. Tu otworzyło się. Tu się kurwa nie otworzyło. Ale może to się otworzyło. Czekajcie, bo ja na pewno potrzebowałem zdobyć tutaj i tutaj. E, nie, jeszcze tam, jeszcze tam nie idziemy. Jeszcze na razie przejdziemy się tutaj. Hmm. Iż dyż, aż byż, ponieważ... No ja nie mam tego klucza. Nie, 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 to tak nie, to tak nie działa. Tak w tej grze akurat nie działa. Tak akurat niestety w tej grze nie działa. Ale ja się przecież mogę cofnąć normalnie tam. Po co ja będę zapierdzielał na, naokoło? Tu na przykład nie mam klucza. Teraz dosyć bardzo ważne pytanie, gdzie znajduje się ten klucz? Jak ja tutaj w ogóle wróciłem? Chyba gdzieś tędy? Tędy, tędy? Ha, mogło istnieć, ale to jest Doom. To nie może być, nie może być, wiesz, nie może być za łatwe. Nie możesz się też spodziewać wszystkiego w tej grze. Hmm. Życia mam na full. Tu mogę przejść? A, już jest kurwa nagle zamknięte. No i nawet mi nie pierdolcie, że ja już tam nie mogę wrócić. Przecież sobie kurwa strzelę w głowę z całej siły.
Tam się otworzyło. I nie otworzyło. Nie. Ale to się nie otworzyło chyba z powodu tego, że ja znowu chyba coś kombinuję po prostu za dużo, wiesz? Ja za po prostu za dużo chyba wymagam od tej gry, a to jest zwykła po prostu gra, w której trzeba iść i zabijać yy, demony. Dobra, pójdziemy do tego punktu, najwyżej nie zdobędziemy, to nie zdobędziemy tego, trudno. Przecież nie ma co jakoś bardzo płakać nad tym. I nic nie da otworzyć. Pójdziemy tam. Miejmy nadzieję, że później będę mógł tutaj wrócić po to wszystko. Miejmy nadzieję, że będę mógł tutaj wrócić, bo nie mówię, że nie, ale bardzo chętnie bym tutaj wrócił. A, to są te. Odbiegnijcie, bo widzę, że... Mareczku, dzięki wielkie za pięć róż na TikToczku. Możesz wrócić. W sumie dobre, dobre, dobre. O, już nie mogę wrócić. No trudno, nie będzie zdobyte, to nie będzie zdobyte. E, tu mogę się wespiąć. Tu mam chyba wszystko zebrane. Słuchaj, nikt nie powiedział, że ja muszę tą grę przejść na sto procent. Aha, już widzę, że jakiś... No dawaj. Ale mogę tutaj wrócić, bo tutaj mogę zeskoczyć na dół. No. Już? Dziękuję.
Ej! Dobra, tam się jeszcze powinienem móc na spokojnie dostać. Dobra, ten rubinek mam. A więc sobie na spokojnie tutaj później i tak mogę zeskoczyć. A, bo tu jest ten gdzieś duży bydlak. Oj, troszeczkę się wjebałeś, Mariusz. Jak zwykle zresztą. Ole, kurwa. Are you fucking kidding me? Teraz żeś to się kurwa nagle pojawili? No co mnie tu kurwa bije? Kurwa, i to będzie trzeba odbijać te tarcze tego zjeba.
Nie no, jestem kurwa debilem. Jak nic, jak nic jestem kurwa debilem. No, pojawi ta się. No kurwa, cały czas klikam prawy, jak mnie ten debil atakuje i co? Wiem, widziałem, widziałem, ale mnie Wiedźmin akurat nie interesuje. Nie jest, nie jest to jakoś dla, gra dla mnie. Nie podoba mi się Wiedźmin. Tak, wszyscy się zachwycają tym Wiedźminem, ale Wiedźmin to jest straszny shit. Ja wiem, że polska gra, że wszystko super, ale nic tam ciekawego nie jest. To jest jedna z bardziej nudniejszych gier, w jaką kiedykolwiek grałem. Czy nie no, no ja szanuję oczywiście, jeżeli wiesz, jeżeli myślisz inaczej, to nie ma żadnego problemu, ale dla mnie ta gra jest mega, ale to mega nudna. Tam się nic dosłownie... Kurwa. Ja nie mam nic do osób, którym się Gothic podoba, bo... To Boże, Gothic mówię. Wiedźmin. Bo na przykład mi się też Gothic nie podoba. Mi się na przykład też Gothic nie podoba. Jest dla mnie mega nudną i jak na swoje czasy mega, mega słabą grą. Ja wiem, że każdy się nią jara, bo to jest polska gra, bo to wiadomo, no trzeba się jarać, bo to jest Polska i to jest przede wszystkim dzieciństwo wielu osób. Ale moim zdaniem Eee, też nie lubię Gothica, nawet ten nowy, co ma wyjść, mnie nie interesuje. No słuchaj, no każdy ma gust, predyspozycję i wszystko jest jak dupa. Każdy ma swoje. Tam jest klucz. Jest inny sposób, aby się tam dostać? Jest. Mamy kartę. A klucz jest...
Pani komandor, szczelina się powiększa.
Niech się powiększa, nie ma problemu. Eee... Dobra, zaraz, zaraz. Najpierw ten hajs cały zdobędziemy. No poczekajcie, żebym ja się nie zgubił. To jest gdzieś tutaj pod nami. A, tu za mną zaskoczył, a ja spierdoliłem. Dobra, no nieważne. Ło, udało mi się. Dobra, to mamy zrobione. No i teraz co? Najważniejsza kwestia. Wrócić. Teraz musimy się wrócić i wszystkie te rzeczy, które tam żeśmy po, pominęli, pozbierać, pozdobywać. Nie jest to najprzyjemniejszą rzeczą. Bo sobie ze mnie kurwa kpisz. Proszę mi to kurwa otworzyć w tej chwili. Nawet proszę mi nie denerwować, tylko proszę mi to otworzyć. Bo inny sp- Aha, tu jest w ogóle jeszcze ten do zdobycia.
To tu mi się pojawi. Kopiujecie sobie. Dobra, mamy to. Mm. To teraz jedna, jedna rzecz mnie interesuje. Jak ja mam kurwa wrócić tam na dół? Aha, przyszedłem gdzieś tutaj. A, kolejna runa jest tutaj do zdobycia. Mm. No w ogóle jaki nowy Gothic teraz ma wyjść? O, i to mi się na przykład podoba. A, P D. Gothic jeden remake? A nawet wiesz, że nie słyszałem? Ale teraz w ogóle, kurczę, denerwuje. Jedna rzecz, która mnie naprawdę bardzo denerwuje w grach, to są te zasrane remake'i. Wszystkiego teraz masz remake. Nie masz nowej gry, tylko masz kurwa remake. Wszystkiego masz remakeowanie. Wszystko to jest remake. Zamiast stworzyć nową grę dla ludzi. O kurwa, bijesz mocno. Cioku, bijesz mocno.
No dawaj to. Dobra, udało się. To było dosyć ciężkie, nie powiem, że nie. No ale udało się. Kurwa, jeszcze bym się zabił, bo jestem śledzony. Mam troszeczkę życia. Mam w sumie troszeczkę wszystkiego. Ale dobra, najważniejszy taki punkt to było tam odebranie, dobra. Tu odebranie tego. A, i teraz ja muszę iść tutaj i tutaj w prawo. I tutaj też jest coś do... Wow! Ale idealna figureczka dla... Boże. No i co ja ci poradzę, że zdrowie krytyczne? Już ci chyba nie wyczaruję tutaj nic zdrowia. <laughs> Moją figurkę? To jest figurka nas wszystkich siedzących przed komputerami. Tak mi się wydaje. Że po prostu gry, twórcy tej gry po prostu śmieją się z grubych ludzi.
No w ogóle więcej teraz tego życia dostaję. Ja bym sobie troszeczkę naładować życia, bo patrząc po tym, że ja... A, to ja chyba tam kończę ten rozdział w ogóle. Yy, jednego złota mi brakuje, rozumiesz? Ale ja jak gdzieś nie zebrałem jednego złota. Ale dobra, aż tak bardzo mi nie zależy na przechodzeniu tej gry taka w stu procentach. A więc po prostu podlecimy sobie mm, gdzieś... Gdzieś gdzie? No po prostu tam, gdzie się kończy ten rozdział po prostu. Czemu mam dwa punkty? Halo? A o, nagle jest jeden. Tam jest właśnie... O, ale zobacz, tam jest punkt i tu jest punkt. Mm. A ja pójdę tam. O, tu cała apteczka była.